Byli już na południu, wschodzie i zachodzie. Teraz przyszedł czas na północ. Zarząd Województwa Małopolskiego tym razem przyjechał do Miechowa, żeby rozmawiać o potrzebach tej części naszego regionu. Ta wiedza jest niezbędna do tworzonej właśnie strategii rozwoju Małopolski w następnej dekadzie.
Porozmawiać, podyskutować po to, żeby jako Zarząd Województwa Małopolskiego świadomie podejmować decyzje, ale przede wszystkim skonsultować to z lokalną społecznością, nie tylko w dużych miastach, ale również w mniejszych regionach, z mieszkańcami mniejszych miejscowości.
Miechowszczyzna i rejon Proszowic to nie tylko najżyźniejsze ziemie w Małopolsce, ale jedne z lepszych w całym kraju. Nic dziwnego, że na pierwszy plan wysuwa się tu przyszłość rolnictwa. Gospodarstwa są tu już nowoczesne, ale branża ma swoje problemy.
Rolnictwo to nie wszystko są ludzie. I to jest problem faktycznie tego obszaru. To jest ubytek ludności, po pierwsze, i to z różnych powodów. I z tego powodu, że się mniej rodzi dzieci, więcej umiera.
Z tym problemem również chcielibyśmy się zderzyć, żeby rolnicy tak naprawdę mieli poczucie, że samorząd województwa małopolskiego w ramach strategii, w ramach regionalnego programu operacyjnego chciałby również wesprzeć tą gałąź naszego regionu.
Starzenie się społeczeństwa, niski poziom dzietności i odpływ młodych ludzi to kłopot nie tylko dla rolnictwa, ale także dla szeroko rozumianego systemu opieki zdrowotnej.
Jak nie ma instytucji, które by trochę wyręczyły, no to osoby, szczególnie kobiety, po prostu rezygnują z pracy i zajmują się tymi osobami. I to się wydaje, że to jest bardzo potrzebne w tym obszarze.
Pewnego rodzaju zachorowania w Miechowie występują tylko i wyłącznie w tej części województwa, w związku z tym będziemy proponować i wnioskować o to, aby zwrócić na to szczególną uwagę.
Projekt nowej strategii dla Małopolski powstanie do końca wakacji. Będzie uwzględniał wyniki takich spotkań jak to w Miechowie.